Podsumowując 2023 rok pod kątem elektromobilności, trzeba jasno powiedzieć, że odnotowane zostały kolejne wzrosty. Obecnie na koniec 2023 roku było zarejestrowanych 56 934 pojazdy elektryczne. Oczywiście to są pojazdy osobowe i użytkowe. Jest to wzrost o 70% w stosunku rok do roku. Skupiając się tylko na parku samochodów osobowych, to jest największa flota w przypadku elektromobilności. Jest to ponad 51 tysięcy pojazdów. Zanotowaliśmy wzrost 68% w stosunku rok do roku. I ten wzrost jest zbliżony do tego, który odnotowaliśmy w roku 2022, na końcówce 2022 roku oczywiście. I obstawiamy, że w kolejnych miesiącach podobne wzrosty i na koniec roku też ten wynik będzie podobny. Rozwija się również rynek infrastruktury ładowania. Na koniec roku mieliśmy prawie 6 tysięcy punktów ładowania. Jest to wzrost o 37%, więc widzimy tendencję wzrostową, jeżeli chodzi o rozwój infrastruktury ładowania. Niemniej jest on wolniejszy niż w przypadku floty pojazdów, przez co musimy podjąć konkretne działania, aby tą infrastrukturę przyspieszyć, ponieważ rozwój infrastruktury ładowania bezpośrednio wpływa na rozwój też parku pojazdów. Producenci pod tym kątem oczywiście robią, co mogą, wprowadzając coraz to nowsze modele. Niemniej infrastruktura jest kluczowa do rozwoju infrastruktury, kluczowa do rozwoju rynku pojazdów elektrycznych. W przypadku naszej pozycji na tle Europy oczywiście jest bardzo dużo do zrobienia. Niestety jesteśmy jednym z ostatnich krajów, jeżeli chodzi o udział pojazdów elektrycznych w ogólnym parku samochodów. Jest to 3,6%, co stawia nas daleko za średnią europejską, która wynosi 15%. A jeżeli będziemy się porównywać do takich krajów jak Norwegia, gdzie udział nowych samochodów elektrycznych wynosi ponad 90%, czy Niemiec, gdzie ten udział jest ponad 18%, no to widzimy, jak bardzo dużo jeszcze musimy zrobić, żeby ta elektromobilność przyspieszyła.